Gdy zarobiłem pierwszy milion w rok, od razu napisałem książkę Umysł Milionera i jeszcze bezczelnie wkleiłem P I T do książki, żeby nikt nie, jakby tego nie podważył. I to było milion sto tysięcy <laughs> w rok. I tutaj opisałem to, jak to zrobiłem, jak tego dokonałem. I to było głównie na bazie wiedzy rozwojowej, duchowej, która mnie przygotowała mentalnie do tego, żeby robić biznes. I ja na początku nie umiałem inaczej robić biznesu, jak bez gotówki. I tu jest opisane, jak pozyskiwałem kapitał, głównie kredyty, i wchodziłem w deweloperkę i inne pomysły biznesowe. Dzisiaj muszę napisać książkę Umysł Multimilionera, bo mam już ponad dwadzieścia pięć milionów dochodów w dziesięć lat. Także siedem lat temu chyba pierwszy milion zarobiłem. No to troszkę się już jakby więcej tych pieniążków zarobiło. I czas to zaktualizować, bo obecnie nie wchodzę już w żadne biznesy kapitałem. Naprawdę to są jakieś turbo wyjątki, takie jak deweloperka, no bo musisz kupić ziemię, musisz budować, ale ogólnie wszystkie biznesy testuję i wchodzę za darmo, bo większość z nich się da. I zapraszam Cię na darmowe szkolonko, na którym będzie właśnie więcej informacji o tym moim nowym podejściu, bo większość ludzi myśli, że trzeba kasę właśnie, żeby robić biznes. Okazuje się, że nie, gdy się wie jak. Także zapraszam, sprawdź, czy to jest dla Ciebie. Wtorek, godzina dwudziesta, Turbo Live. Do zobaczenia.